Dziedzictwo. Odcinek 840. Ferit ryzykuje życie i samotnie mierzy się z przestępcami. Ostatecznie doprowadza ich na komendę. Zaniepokojona Ayse rusza jego śladem i znajduje go nad jeziorem. Rozmowa zmusza Ferita do szczerości. Przyznaje, że wciąż ją kocha i nie potrafi pogodzić się z rozstaniem. Yaman proponuje Acharowi, by dochodził do siebie w rezydencji. Widok szczęśliwej rodziny Kirimli budzi w truciźnie bolesne wspomnienia. Myśli o chwili, gdy w gniewie zabił swoich bliskich, w tym syna. Obarcza Yamana winą za swoje nieszczęścia i zaczyna myśleć o zemście. Nanę dręczą koszmary, które nie dają jej spokoju.